Siemanko widzowie, słuchajcie, ostatnio miałem bardzo spory dylemat, bo jest do zrobienia ta ikona, o której mówiłem, czyli osiemdziesiąt osiem plus player pick, który w teorii jest mega giga uber nieopłacalny, no ale w praktyce i tak bym go sprawdził, no nie oszukujmy się. Ale jest też do zrobienia Janusz Cuadrado, no którego uwielbiam i którego muszę mieć. I teraz tak, bo ten Cuadrado jest do zrobienia jeszcze przez dziewięć dni i no składy są podobne jak na tą ikonę, ale jeżeli chodzi o nasz foder, to stać nas tylko na jedną rzecz. Nie wiem, czy nawet w tym momencie całkiem na jedną, znaczy w sensie, żeby całą zrobić, ale mam jeszcze w razie co paczki, więc foder na pewno wpadnie. Trochę dziewięćdziesiątek, trochę osiem, no jedna osiem, dziewięć jedynka w sensie. No i jak tutaj widzicie, trochę tego mamy i, i no coś dzisiaj można zrobić. Więc postanowiłem, postanowienie wyszło, uwaga. Dzisiaj trzaśniemy sobie tą ikonę, a Cuadrado zrobimy na dniach i, i go przetestuję. Po prostu, dla widza. Może zagram to FUT Champions w tym tygodniu, no może, może jednak zagram, bo no braknie mi kasy na tego Cuadrado, jeżeli zrobimy tą ikonę i ja nic nie będę <laughs> robił przez ten czas. Ale no ja muszę mieć obie te rzeczy, więc się o to postaram. Łapkę w górę możesz zostawić, jak ci się materiał spodoba, subskrypcję, a ja otwieram już. Zapraszam was na stronę luxcoins kropka p l, gdzie kupicie monety do E A F C w najlepszej cenie na rynku. Mają bezpieczne metody dostawy, jak i płatności, a na stronie możecie sprzedać również monety oraz konta. Z kodem rabatowym WACHU macie pięć procent zniżki, a do każdego zamówienia powyżej dwustu złotych macie od stu do dwustu tysięcy monet gratis. Mam jeszcze informy przygotowane, bo z kart osiem cztery, osiem trzy i osiem dwa, których dzisiaj zapewne, o proszę, Dybala osiem dziewięć, których dzisiaj zapewne wypadnie nam bardzo dużo. No, no zrobiłem, żeby nie było duplikatów i żeby to się nie marnowało. A wiecie, zawsze jakieś osiem dwójki, osiem trójki wymienić na wysoko ocenionego informa, no to warto, zwłaszcza że dzisiaj wysoko ocenione informy chyba dwa będą nam potrzebne, no jak zwykle, nie? Jak zwykle. Żadnego trafu grywalnego, znaczy, no Dybala jest grywalny, nie? Ale no żadnego takiego powyżej stu tysięcy. Ja na tych chyba ze sto informów, które zrobiłem, dostałem tylko jedną kartę, wartą dosłownie leciutko, leciutko powyżej stu tysięcy i to było parę miesięcy temu, więc no nie najlepiej. Jest też parę wymiennych paczek i może coś z wymiennej akurat wypadnie. Może istnieje taka szansa, istnieje takie prawdopodobieństwo, bo to są te wymienne paczki za informa, a do trafienia mamy no dzisiaj naprawdę fajne, bardzo fajne rzeczy. Jest do trafienia Pele, jest do trafienia Ability ta urodzinowa, jest do trafienia Salah w dwóch wersjach. No ale i tak jednego jestem pewny, na pewno jedna ikona dzisiaj nam wypadnie. I to, i to jest pewne, nie? O proszę, z Demokratycznej Republiki Konga gościu Mbemba. O proszę, czyżby to pierwszy in... Aha. Ja się prawie zawsze na ten Libertator, liber, liberdato, no, Libertadoresy, właśnie, zawsze się praktycznie na te Libertadoresy nabieram, że to są informy, bo niby jako karta specjalna wyskakują, ale się jednak, no w sensie obramówka jest inna niż ten, inna niż złota, jest taka jak na informa obramówka, właśnie paczki, ale jednak to nigdy nie jest inform, tylko zazwyczaj Copa Libertadores. Jeszcze podglądzik standardowo, ale e, czekaj, Polak Rodak, ale to...
To nawet nie jest Piotrek Zieliński, to jest chyba ta jakaś babeczka, Pawolek. No właśnie, a Polacy z Walią będą grali za niedługo. Może im się uda w tych barażach, no z Estonią pięć jeden, co prawda bramka trochę z dupy dla Estonii, ale... No, no ale wygrana to wygrana, tak? Liczy się to, że no, gramy w finale baraży i liczy się też to, że mamy podwójny walkout. Casemiro jako pierwszy i urodzinówka jako druga. Tylko teraz pytanie jest proste. Czy ta urodzinówka jest coś warta? Może Salah? Gejoro! Eee, no kurde blacha, ty! No to jest mocny traf. Tylko ona jest nic nie warta, co prawda. Ale ja pamiętam, jak kiedyś, no, ta Gejoro miała informa i ten inform był giga, giga drogi. Ale fajny traf, jak na pierwszą paczkę bardzo super. Czas na drugą, niestety bez tego, bez karty specjalnej, ale jest, ale jest Donnarumma, ale w podwójnym walkoucie, więc to na pewno cieszy. Donnarumma wraz z Pop, nie wiem czy Pop już mam czy nie, ale jak jest jako duplikat, nie mam. Jeszcze, o, inform gratisowy, to zawsze na propsie, ja lubię dostawać informy gratis. I została nam jeszcze jedna, jak widzicie, mam niby dwie paczki, a mam dalej jedną w sklepie i dalej mi nie oddali mojego pika za FUT Champions, które zagrałem tydzień temu, więc chyba się w tym roku tego nie doczekam. Mamy informa, Niemiec S P, a to będzie podwójny walkout inform, a nie, nie podwójny walkout informa, bo tu wyskoczy Kimmich, a za Kimmichiem inform? Zapata. Nie wiem czemu ziomek wyglądał jak Alphonso Davies jak wychodził, ale taki Zapata osiem osiem spoko. Poza Kimmichem Walker Partey, osiem siedem Oberdorf, Acuna. No dobra, no to, no to idziemy to oddać o tą ikonę. Ciekawy jestem, ile mi foderu zostanie, bo wydaje mi się, że na pewno wszystkiego nie przepalę tutaj. Zobaczcie, no. Jest do przepalenia Baggio, jest do przepalenia Musiala z tych wyżej ocenionych, Lavel, nawet dwie Lavel, to jedną tutaj na pewno oddamy, ale no, jestem przekonany o tym, że nie pójdą mi wszystkie karty. Pierwszy składzik osiem siedem, proszę bardzo. Poszedł Dybale dziewięć, jaki dziewięć, osiem dziewięć tu oddajemy. Do składu osiem osiem oddałem tego Baggio, nie? Bo możliwe chyba, że wypadnie, chociaż nie wiem, czy podstawowa ikona jest tutaj do trafienia. Tego w sumie nie sprawdziłem, ale no nie, no chyba nie ma podstawowej ikony. Skoro to tyle kosztuje, no to, no to na pewno nie ma podstawowej. Jeszcze tak gwoli ścisłości, no uderzenia gromu, zimowe karty wieloznaczne i toty. No to na pewno nie ma do trafienia ikony tej podstawowej, ale wracając to, no oddaję tego Baggio, bo i tak nim nie gram, nie? No to po co mi on potrzebny? Trzeci skład mamy zrobiony i w sumie możemy otworzyć sobie te trzy paczki od razu, bo czemu nie? Paczki nie najgorsze dało, jak za to, co trzeba przepalić, ale no zobaczymy jak zawartość. W pierwszej Mahrez to nawet nie jest Bennacer, stary. W drugiej znajdziemy potężnego Kanadyjczyka, albo raczej potężną Kanadyjkę, bo nie kojarzę żadnego kanadyjskiego obrońcy z Lyonu. No to teraz wymienny Pele i wydaje pięć milionów na paczki w następnym odcinku.
No nie chcą tego chyba. Mówiłem wam, widzowie, przed chwilą, że jestem przekonany, że trochę foderu do tego Cuadrado zostanie i no faktycznie co nieco zostało. Informy, których nie było gdzie przepalić. cztery, osiem siódemki, wyżej no pięć, osiem, sześć, siedem, osiem siódemek, osiem ósemek parę zostało, osiem dziewiątek, więc no nie poszło aż tak dużo, jakby się mogło wydawać. Albo miałem tego w klubie po prostu tak dużo, że no, no zostało. Ale specjalnie do takiego potężnego Icon Picka przygotowałem sobie potężne zasłaniacze, więc no chyba nie pozostaje nam nic innego, jak kliknąć i sobie to odsłonić. Tak dawno nie, nie robiłem odsłanianej ikony, że to hit. No już pierwszy duplikat, także jest bardzo spoko. Po statystykach sobie to oczywiście odsłonimy od dołu, bo, bo no tak będzie najprościej. Będziemy wiedzieli narodowość i są to Włochy. Gullit miał jakąś kartę, nie? Miał jakąś kartę. Ale to nie jest Gullit, tylko Van Basten. Klasa, klasa. A z ostatniej, co będziemy mieli? Narodowość Dania, kurwa mać, no ile poszło na to pieniędzy? Jak to jest możliwe, że z tych ikon nigdy nic nie mogę trafić? Jak to jest możliwe? Na tyle i taki syf, najgorsze trzy dało. No i co ja mam zrobić z tym Van Bastenem? No przecież ni to się nim nie podetrzeć, ni to się nim, ni to nim pograć, tylko go do Cuadrado zostało przepalić. No za ten foder bym miał Cuadrado już, nie? No, także jeżeli ktoś się zastanawiał nad tą ikoną, czy warto, czy nie warto, to istnieje szansa, że dostaniecie taki sam syf jak ja. Wydaje mi się, że większego syfu to się nie da dostać. Autentycznie nie da się. Jeszcze jakieś paczki dla mnie? No mam pięć tysięcy, paczka za piętnaście, o, jest paczka za piętnaście końców. No. Na ratunek. No nie poratowało, ale foder może jakiś trencik? Trencik, trencik. Może w podwójnym chociaż. No. Za dużo bym chciał chyba. No ale cóż, weźmiemy to, wypożyczony, super, Raspadori, tak cię squickseluje. No i na dzisiaj to tyle, widzowie, nie? Pozdrawiam was cieplutko i no może zagram, no muszę zagrać to FUT Champions już teraz, jeżeli chcę Cuadrado sobie sprawić niedługo. Pozdro, trzymajcie się i, i do następnego. Fajnie, że zdjęcia poznikały tym kartom tutaj.